Cześć, witajcie w Kuźni Mistrzów Gry. Oto druga część cyklu opisującego grę Spire, na którą zbiórkę zorganizował wydawca Stinger Press, zbiórkę na polskie wydanie tej gry. Ruszyła ona właśnie wczoraj na platformie Wspieram to. Poprzednio opowiadałem wam o tym, czym dla mnie jest ta gra. Dzisiaj opowiem wam o tym, jak według mnie wygląda ta gra, jaka to jest gra. Będzie więc o systematyce podręcznika do gry, przekażę trochę informacji o świecie i bohaterach, opowiem, jaka ma być rola mistrza gry oraz jak wygląda, w bardzo ogólnym zarysie, mechanika tej gry. Wybrałem te cztery elementy, bo w mojej ocenie to właśnie one składają się na to, jaką grą jest Iglica. Jeśli chodzi o systematykę podręcznika, to w wersji angielskiej, bo tylko taką mam, zawiera on 215 stron i sporo ilustracji, ramek, okienek objaśniających itd. Na mechanikę przeznaczono może z 20 stron. No to od razu świadczy o tym, że nie będzie to system symulacyjny, ani szczególnie gamistyczny. Opis bohaterów graczy to jakieś 50 stron, natomiast dobrze ponad 100 stron to opis samego świata gry. Jak więc widać, to przede wszystkim system narracyjny. To, że tyle miejsca poświęcone jest w podręczniku opisowi świata, oznacza, że można grać w nim długo, bez poczucia znużenia czy powtarzalności. Rozdział dotyczący prowadzenia gry jest niestety dość skąpy, bo zawiera razem z tabelami wydarzeń losowych może z 20 stron. Wydaje mi się, że przydałoby się więcej, bo nie jest to łatwy świat do opanowania i do opisywania. Zresztą w dobie internetu można sobie obejrzeć sesje grane w tym świecie chociażby na kanale Termosa, na Rzucaj Nie Gadaj, czy na kanale Dzikich Magików z Piwnicy. Linki macie w opisie pod tym nagraniem. No i mieć dzięki temu lepsze pojęcie w tej kwestii. Jeśli chodzi o świat, to twórcy określają go jako punkowo-miejsko-mroczne fantasy. Punkowe, no bo gra dotyczy buntu uciśnionych drołów przeciwko skorumpowanej i okrutnej władzy wysokich elfów. Bunt tych, którzy nie mają nic przeciwko potężnemu systemowi, który ma wszystko. Miejskie fantasy, no bo większość akcji dzieje się w mieście, czyli w Iglicy. Mroczne fantasy, no bo walka przeciwko systemowi zwykle skazana jest na niepowodzenie, zaś drobne sukcesy okupione są kosztem w postaci ran, śmierci, zdrady, moralnych dylematów itd. Fantasy, no bo gra dzieje się w świecie wyimaginowanym, baśniowym, dziwnym, w którym występują elementy technologii nam już znane, jak na przykład broń palna, elementy technologii futurystycznej, jak na przykład destylacja światła, oraz elementy typowego fantasy, jak magia, nieumarli, demony, broń biała itd. Świat ten to zatem miszmasz różnych klisz nałożonych na siebie i tworzących dziwne wzory, trochę jak w obracającym się kalejdoskopie.
Dziwne jest też samo miasto, kilometrowej wysokości iglica, którą nie wiadomo kto zbudował, której serce nie wiadomo czym jest, które rzekomo istniało od zawsze i zawiera w sobie wiele tajemnic czekających na odkrycie, które cały czas w dodatku powiększa się i rośnie. Wszyscy jego mieszkańcy jawią mi się albo jako stalkerzy, którzy eksplorują obiekt pozostawiony przez jakąś wcześniejszą, potężnie rozwiniętą rasę, albo jako takie pasożyty żyjące na jakimś wielkim, żyjącym organizmie, nie potrafiący zrozumieć jego istoty. Owa nieokreśloność tego, czym tak naprawdę jest iglica, to jak sądzę celowy zabieg twórców systemu, bowiem skoro tak naprawdę nie wiadomo, czym ona jest, no to łatwo wtłoczyć w nią różne dziwne i niepowiązane ze sobą elementy z różnych światów fantasy czy nawet science fiction. Boję się jednak, czy nie będzie to trochę tak jak ze słynnymi słowami kluczami magia oraz fantasy, którymi ci, którzy nie potrafią stworzyć spójnego świata, tłumaczą braki w jego logiczności czy spójności. Nie wiadomo, jakim cudem w zamkniętym od setek lat lochu znajduje się żywy niedźwiedź jako przeciwnik? A dajcie spokój, to przecież fantasy, tak mogło się wydarzyć, to na pewno przez magię. Takie tłumaczenia powodują, że trudno wejść w świat, trudno traktować go na serio, trudno budować immersję. No bo czujemy, że jest sztuczny, niedopracowany, nie możemy znaleźć w nim sensu, logiki, związku przyczynowo-skutkowego, a wszelkie pęknięcia w tej spójności świata tłumaczy się tym, no to fantasy, to działanie magii. Czy tak też będzie ze światem Iglicy? No, tego dowiemy się dopiero, kiedy zagramy w tę grę i porównamy nasze doświadczenia z doświadczeniami innych graczy i mistrzów gry. Trzymam kciuki, że nie będziemy zawiedzeni, że twórcy wiedzieli, co robią. Czym zatem są te dziwne i niepowiązane ze sobą elementy różnych światów, o których tak mówiłem, a tak mocno przeplatające się w tej grze? Z jednej strony to oczywiście magia jako siła mogąca wpływać na fizykę świata materialnego. Z uniwersum fantasy, a może nawet baśni pochodzą także demony dżiny, które z innego świata potrafią przyzywać gnole, tacy rozumni pustynni hienoludzie i zaprzęgać je do różnych prac. No tak jak bajkowe dżiny. Fantasy w tej grze to także dziwne zwierzęta, ogromne kruki, które można dosiadać i na nich latać, lewitujące wieloryby, które za pomocą witek przeczesują grunt, zbierając pożywienie, które służą jako podniebne statki transportowe. Fantasy to także nieumarli, w tym rozumni nieumarli oraz nieumarli z wyboru, taka forma nieśmiertelności. Z kolei ze świata historycznego mamy wszelką broń białą, łuki, kusze, pancerze, prymitywną broń palną i artyleryjską. Mamy także technologię parową, maszyny parowe, które na przykład wykorzystywane są przy tłoczeniu wody przez pompy. Istnieje technologia druku, wydawane są książki, gazety. Istnieje pociąg, ale napędzany nieznanym źródłem energii, krążący gdzieś we wnętrzu iglicy. Tyle tylko, że zdaje się być taki, no, samoświadomy.
To dziwne. Mamy wreszcie znacznie bardziej zaawansowaną technologię, jak implantologię, bo istnieją w tym świecie osobnicy posiadający implanty w mózgu ze starożytnego kryształu, które wzmacniają moce umysłu, pozwalają na przykład na telepatię. Albo są też osobnicy mający całkowicie mechaniczne kończyny. Istnieje możliwość destylowania światła księżyca i przekształcania go w specjalny napój. W oparciu o niego można tworzyć na przykład nieumarłych. Wysoko rozwinięta technologia to także istnienie komputerów, maszyn obliczeniowych oraz energii zwanej zmienną, która w działaniu przypomina energię elektryczną. Istnieją tutaj także zakłócenia w czasoprzestrzeni wywoływane przez serce iglicy, które stanowi ogromną, pokrytą pęcherzami nieziemską zgniliznę. Świat iglicy jest zatem tak dziwny i tak rozbudowany, że trudno znaleźć w nim jakąś konsystencję, jakąś logiczną strukturę. To z pewnością utrudnia prowadzenie gry i tworzenie spójnego świata. Ale jak wspomniałem, być może to założenie twórców gry, że ten świat wcale nie ma być spójny, że ma nieustannie zaskakiwać graczy i może samego mistrza gry. No bo skoro serce iglicy wywołuje zakłócenia w czasoprzestrzeni zrywające ze związkiem przyczynowo-skutkowym, to czy należy szukać sensu w tym, co dzieje się w ogóle w iglicy? Może tak ma być, że choć graczom wydaje się, że rozumieją zasady funkcjonowania iglicy i w oparciu o to mogą planować różne akcje, przewidywać szanse ich powodzenia i skutki owych akcji, to tak naprawdę są to tylko mrzonki, bo w każdej chwili może w ten plan wtrącić się jakiś nieprzewidywalny czynnik, który wywróci stolik do góry nogami, ponieważ świat jest nieprzewidywalny i niezrozumiały, jak to, czym iglica w ogóle jest i dlaczego istnieje. Jeżeli chodzi o bohaterów, to jak już wspomniałem w poprzednim nagraniu, gra się drołami, czyli mrocznymi elfami, buntownikami, których celem jest obalenie władzy wysokich elfów, którzy najechali i podbili mroczne elfy zamieszkujące iglicę. To osobnicy będący częścią służby, organizacji mającej doprowadzić do obalenia wysokich elfów. Gracz ma do wyboru kilka klas postaci. Każdą z nich może wykonywać zarówno kobieta, jak i mężczyzna. Ja dla potrzeb niniejszego nagrania przyjąłem końcówki męsko-osobowe, bo mi wygodniej, bo jestem mężczyzną. A więc Azuryta. Jego domeną jest zawieranie umów, kupowanie, sprzedawanie rzeczy, kłamanie, oszukiwanie, manipulowanie innymi. Związany. Jego mocne strony to polowanie na złoczyńców, skradanie się, kradzież, walka z władzą, branie sprawiedliwości w swoje ręce, bycie bohaterem ludu. Kapłan Padliny to osobnik czerpiący swoją siłę ze zwłok, manipulujący śmiercią, osobnik dziki, przerażający, potrafiący walczyć i zabijać. Wichrzyciel. Jego rola to stanie na czele rewolucji, pobudzanie do działania innych, bycie charyzmatycznym i inspirującym. Idol to osobnik mający dostęp do elity iglicy, potrafiący ją zabawiać, tworzyć sztukę, kontrolować członków elity, znający jej obyczaje. Rycerz to osobnik odważny, kierujący się pewnym rodzajem kodeksu honorowego, czy też udającym, że tak robi, awanturnik o mocnej głowie.
Lajanin, swego rodzaju kapłan, postać pomagająca innym, potrafiąca leczyć, poszukująca ukrytej wiedzy. Zamaskowany, jego żywiołem jest walka z wysokimi elfami, działanie wśród elity, kłamanie, maskowanie się. Akuszer to osobnik stojący na straży bezbronnych, autorytet w kwestii kultury i filozofii drowów, zajmujący się eksploracją tajemnic okultyzmu. No i wreszcie wermisjański uczony, czyli postać, która uwielbia odkrywanie tajemnic, eksplorację okultyzmu, potrafiąca używać swej nieprzeciętnej wiedzy do rozwiązywania problemów. Bohaterowie graczy od początku gry to jednak nie łamagi jak w drugiej edycji Warhammera, a osobnicy, którzy odsłużyli już pańszczyznę u wysokich elfów i czegoś w życiu się nauczyły. Zostali przy tym już starannie wyselekcjonowani i wyszkoleni przez służbę, są więc kompetentni w tym, co robią i mają sieć określonych powiązań. Z racji tego, że Iglica to gra przede wszystkim narracyjna, w której mistrz gry i bohaterowie wspólnie tworzą opowieść o zmaganiach bohaterów w walce o wyzwolenie Iglicy, to już na etapie tworzenia postaci gracze mają możliwość wpływu na świat gry. Wyraża się to chociażby w tym, że ich bohaterowie przeszli trudny rytuał inicjacji w służbie, co oznacza, że gracz tworząc postać musi odpowiedzieć na szereg pytań, w jaki sposób ta jego postać przeszła inicjację. Czyli na przykład kogo podczas tego procesu inicjacji skrzywdziła, co trzymało postać przy życiu w najczarniejszej chwili, komu pomogła przetrwać. Te odpowiedzi mistrz gry musi uwzględnić przy kreowaniu świata gry. Dalej, pewne umiejętności bezpośrednio wpływają na to, co wydarzy się w fikcji. Na przykład klasa rycerz otrzymuje umiejętność oszustwa, dzięki czemu raz na sesję może przekonać bohatera niezależnego, że potrafi coś zrobić, nawet jeśli tego nie potrafi. Nie ma tu żadnego rzutu, żadnego testu. Po prostu gracz taką deklaracją zmienia świat gry, wywołuje natychmiastowy efekt w przygodzie. Z kolei na przykład idol ma taką zdolność, że raz na sesję gracz może zadeklarować, że jego postać żąda od bohatera niezależnego jakiegoś przedmiotu, który ten ma przy sobie i ten bohater musi to zrobić, musi dać. Widzicie już więc konsekwencje dla scenariusza przygody, prawda? Kolejnym przejawem wpływu graczy na wygląd świata jest to, że w trakcie tworzenia postaci gracze muszą także określać więzi ich postaci z innymi bohaterami graczy oraz bohaterami niezależnymi. Dla przykładu Azoryta ma mieć więź z kimś, kto zajmuje się przemytem. Ma także mieć więź z innym bohaterem, któremu pomógł wyjść z długów. To zadaniem gracza jest określenie, co to za przemytnik ten bohater niezależny, a także która z postaci innych graczy miała dług i jak postać gracza Azuryty pomogła jej wyjść z tych długów. Tego rodzaju więzi raczej wymuszają tworzenie postaci wspólnie, zwykle pewnie podczas sesji zero, no bo nie każdy gracz będzie zadowolony z tego, że inny mu wkroczy w historię jego postaci i coś mu tam narzuci. Na przykład ten opisywany wcześniej dług wdzięczności za pozbycie się długu finansowego. Ale to wspólne tworzenie drużyny i tworzenie tych więzi może być remedium na to, że jak wspomniałem w pierwszym nagraniu, dla postaci cel ma uświęcać środki, że poświęcenie towarzysza dla osiągnięcia celu wyznaczonego przez służbę jest w zasadzie okej. Dzięki posiadaniu tych więzi może się okazać to dość trudne, ale przynajmniej gracz będzie miał logiczne wytłumaczenie, czemu nie wykonał rozkazu służby, czemu drużyna nadal jest razem, bo łączą ją pewne więzi wykraczające poza zwykłe stosunki w świecie drowów.
Warto podkreślić, że postaci nawet w ramach tej samej klasy mają szeroki wachlarz umiejętności czy zdolności do wyboru. Ponadto każda klasa może także czerpać z pewnych zdolności dostępnych dla wszystkich. Zatem, nawet jeśli w drużynie trafią się postaci tych samych klas, mogą one być całkiem różne, na różny sposób działać, na różny sposób rozwiązywać te same problemy. Kolejnym ciekawym smaczkiem jest to, że można grać nieumarłym, stworzonym przez gildię grabarzy. Taki nieumarły powstaje przez zabieg chirurgiczny wycinający serce i utrzymujący ciało w stanie braku rozkładu. Taki nieumarły jest nadal samoświadomy, inteligentny, czuje emocje, lecz jego ciało nie musi już jeść, nie musi pić, nie musi spać. Z drugiej jednak strony istnieje dopóty, dopóki żyje jego serce, które przechowywane jest w specjalnym miejscu. Ten, kto ma dostęp do tego serca, ma władzę nad postacią. Choć świat tej gry jest dziwny, mechanika nie jest typowa, to z kolei rola mistrza gry jawi mi się jako wręcz kanoniczna, bo do niego należy tworzenie i przedstawienie graczom świata gry, a następnie poprzez akcje podejmowane przez bohaterów graczy, no i bohaterów niezależnych, tworzenie wydarzeń w tym świecie, które stawiają wyzwania przed bohaterami graczy, komplikują im życie, zmuszają do podejmowania trudnych wyborów, aby zrealizować cel, do którego owi bohaterowie dążą. Mistrz gry ma znać zasady mechaniki, znać zasady funkcjonowania świata gry. Do niego należy prowadzenie gry poprzez moderowanie dyskusji między graczami, a nawet ustalanie, kiedy i gdzie odbywają się sesje. To ostatnie trochę dziwne, prawda? Jednak najważniejszy obowiązek mistrza gry to dbanie o to, aby każdy dobrze bawił się na sesji, aby gra była fajna. Aby to osiągnąć, twórcy gry dają kilka wskazówek. Nie są to żadne odkrywcze wskazówki, a raczej przypomnienie pewnego rodzaju dobrych praktyk przy stole, no i podczas prowadzenia. Czyli na przykład ustalcie wspólnie, co jest tematem tabu i się tego trzymajcie. Bądź mistrzem gry na tak i staraj się wspierać pomysły graczy na rozwiązanie danej sytuacji w fikcji, a nie je blokować, bo nie są po twojej myśli. Porażki mają nie przekreślać możliwości osiągnięcia celu, a jedynie to komplikować, aby gra posuwała się naprzód. Zadaniem mistrza gry jest także robienie notatek i korzystanie z nich, wprowadzanie ponownie tych samych bohaterów niezależnych, czynienie tego świata wiarygodnym. To zadanie będzie trudne z uwagi na charakter tego świata. Mistrz gry jest odpowiedzialny za równe dzielenie spotlightu pomiędzy poszczególnych graczy. Jest też rada co do tego, jak stworzyć przygodę czy kampanię, to znaczy z jakich faz powinna się ona składać, co te fazy za wyzwania mogą zawierać, jak stworzyć ciekawego antagonistę. Generalnie w zakresie tworzenia przygody w tym systemie powiem tak. Kluczem będzie znajomość zdolności i umiejętności postaci, aby nie spaliły z miejsca scenariusza. Bo jak to jest w systemie mocno narracyjnym, deklaracje, a nie rzuty graczy mogą mocno zmienić fikcję. Pamiętacie ten przykład z idolem i żądaniem przez niego przedmiotu od bohatera niezależnego? Jeśli przygoda polega na tym, że gracze muszą wykonać zadanie dla jakiegoś wysokiego elfa, a ten wtedy przekaże im pewien klucz do pomieszczenia, który to klucz jest im z jakiegoś tam powodu potrzebny, a w drużynie jest idol, to jeśli mistrz gry tego nie przewidział, to po przygodzie, bo po prostu idol powie do wysokiego elfa: ty, dawaj klucz, i ten nie będzie w stanie odmówić, jeżeli będzie ten klucz miał przy sobie, no i to będzie tyle w temacie przygody.
Na poziomie mechaniki także widać, że rola mistrza gry w tej grze jest wiodąca. To mistrz gry decyduje, czy dana czynność zadeklarowana przez gracza wymaga rzutu, czy też nie. Gracz nie może o tym samodzielnie zadecydować. To także do mistrza gry należy decyzja, jak trudna jest ta czynność do wykonania i jakie będą jej konsekwencje w razie niepowodzenia. To trochę inaczej niż w Ostrzach w mroku, gdzie te decyzje wspólnie mają podejmować mistrz gry i gracze. Tutaj rola mistrza gry jest silniejsza. Co ciekawe, mistrz gry nie rzuca testów za bohaterów niezależnych, bo to rzut gracza i jego wynik determinuje rozstrzygnięcie spornej akcji i to zarówno od strony gracza, jak i bohatera niezależnego. Jeśli bohaterowi poszło kiepsko, to znaczy, że bohaterom niezależnym poszło dobrze. To podobnie jak w Ostrzach w mroku. Natomiast na mistrza gry został nałożony obowiązek śledzenia, ile stresu, czyli w dużym uproszczeniu takich konsekwencji, obrażeń, coś takiego, przyjęła postać gracza i jakie są tego następstwa. Określa się to za pomocą rzutu kośćmi i jest to jedyny rzut, do jakiego uprawniony jest mistrz gry w tej grze. Zresztą twórcy kilkukrotnie podkreślają w podręczniku, że ta gra to przede wszystkim konwersacja. Jak to w systemach narracyjnych, a rzut kością wchodzi w grę dopiero wówczas, gdy pojawia się naprawdę odpowiednio wysoka stawka. Skoro jesteśmy już przy mechanice, to kilka słów o niej. Iglica Miasto musi upaść to gra narracyjna, więc elementy mechaniczne gry, takie jak rzuty i ich konsekwencje, powinny być możliwie jak najrzadsze. Skoro bowiem większość gry ma być konwersacją między uczestnikami gry, to postaci graczy mają sporo możliwości zmiany tego, co dzieje się w fikcji, czyli w świecie gry, za pomocą mechaniki, ale bez rzucania, po prostu deklarując określone akcje. Zadaniem mistrza gry jest spojrzenie, czy ta postać w danej dziedzinie jest na tyle sprawna, wyćwiczona, ma kontakty itd., że będzie w stanie cel osiągnąć bez rzutu. Zazwyczaj tak właśnie powinno być. Już o tym mówiłem, powtarzam się, ale wydaje mi się to niezmiernie ważne. Narracyjność gry podkreślona jest także w tym, że mechanika nie jest skomplikowana. Sprowadza się w zasadzie do tego, że gracz deklaruje chęć wykonania czynności o niepewnym wyniku i wysokiej stawce, no i jakichś konsekwencjach w świecie gry. I teraz mistrz gry decyduje, czy konieczny jest jakiś rzut, czy też nie. Jeśli tak, gracz wykonuje rzut kością K10. Ma do dyspozycji zawsze co najmniej jedną. Za umiejętności, szczególne biegłości, pomoc innego itd. Otrzymuje dodatkowe kości. Aby akcja się powiodła, przynajmniej na jednej z nich musi wypaść 6 oczek. Oczywiście im wypadnie więcej oczek, tym lepiej. W razie niepowodzenia rzutu lub powodzenia, ale z konsekwencjami, bo i tak może być, bohater otrzymuje punkty stresu. Im ma ich więcej, tym dla postaci gorzej. Mistrz gry może przy tym modyfikować trudność wykonania tej czynności z uwagi na jakieś tam czynniki zewnętrzne czy wewnętrzne. Owa modyfikacja w uproszczeniu polega na odejmowaniu kości z puli dostępnej dla gracza. Punkty stresu nie są dodawane do jakiejś ogólnej puli, ale w zależności od rodzaju przedsiębranej akcji, punkty stresu można otrzymać do jednej z 5 charakterystyk. Krew odpowiada za punkty stresu związane z ranami i zmęczeniem. Umysł odpowiada za punkty stresu związane ze zmęczeniem psychicznym, szaleństwem, odpornością umysłu.
Srebro to pula stresu związana z zamożnością postaci. Cień to pula stresu związana z wykrywalnością postaci i możliwością zwrócenia na nią uwagi przez władzę. Reputacja to pula stresu związana z wiarygodnością postaci i jej pozycją w społeczeństwie. To bardzo fajne rozwiązanie, że w zależności od rodzaju akcji ów stres może zostać rozłożony na różne charakterystyki. Zwykle to, do jakiej puli należy dodać punkty stresu, będzie oczywiste, ale gdy będą wątpliwości, decyzja należy do graczy i mistrza gry. Mają to określić wspólnie. Warto zaznaczyć, że każda klasa postaci w zależności od jej rodzaju ma pewne bonusy do określonej kategorii stresu, które redukują otrzymaną ilość punktów stresu. Posiadanie określonych przedmiotów, np. pancerza, także może zredukować ilość otrzymywanych punktów stresu z danej kategorii. Oczywiście istnieją sposoby na usuwanie punktów stresu, są ich trzy, ale no nie będę się tutaj w nie zagłębiał, zaznaczam tylko, że taka opcja też istnieje. Za każdym razem, kiedy postać otrzymuje te punkty stresu, mistrz gry za pomocą rzutu K10 ustala, czy spowodowało to jakieś niekorzystne następstwa dla postaci. Jeśli punktów stresu w danej kategorii postać ma mało, istnieje spora szansa, że tym razem otrzymanie stresu nie będzie wiązało się z konsekwencjami. Jednak im więcej tych punktów stresu jest, tym większa szansa na konsekwencje i tym poważniejsze one będą. W podręczniku wprost zostało wskazane, jakie owe konsekwencje są. Na przykład w przypadku mniejszego następstwa, takich mniejszych konsekwencji w dziedzinie krwi, postać zaczyna krwawić, co oznacza otrzymanie jednego punktu stresu przed każdym działaniem powodującym konieczność wykonania rzutu. Umiarkowane następstwo w sferze krwi to na przykład złamana ręka i niemożność korzystania z niej przez pewien czas. Poważne następstwo w przypadku tej charakterystyki krwi oznacza zwykle śmierć postaci. Zatem ustalenie poziomu trudności, rzuty kośćmi K10, sprawdzenie wyniku i przypisanie ewentualnego stresu związanego z wynikiem rzutu oraz sprawdzenie ewentualnych następstw otrzymanego stresu to właśnie clue całej mechaniki tej gry. Są oczywiście także jeszcze inne, bardziej szczegółowe zasady, ale nie będę ich tutaj omawiał. Chciałem Wam w tym nagraniu jedynie przybliżyć zarys mechaniki i pokazać, że jest ona dość elastyczna i w sumie nietrudna do opanowania. Podsumowując, w mojej ocenie, dokonanej po przeczytaniu podręcznika, więc takiej teoretycznej, na sucho, Iglica jawi się jako gra ciekawa, jako gra narracyjna o ściśle określonej tematyce, z bogatym i niezwykłym światem oraz dużym wpływem graczy na to, co dzieje się w fikcji. Myślę, że naprawdę warto wesprzeć jej wydanie w polskiej wersji i serdecznie Was do tego zachęcam. Do usłyszenia. Cześć!